Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Uncharted 4 Kres Złodzieja. No i sobie kontynuujemy tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, czyli na przerywniku fabularnym.
Nieczynne! Zamknięte! Daj spokój. No dobra, już idę, idę. Dupak. Tak, o co chodzi?
Szukam mojego braciszka.
No właśnie, sam jednak żyje.
Twojego wzrostu, szczuplejszy. I nie zaczął jeszcze siwieć.
Sam?
Dobrze cię widzieć, Nathan.
Boże, sam!
Wow, dobra, dobra, spokojnie, wyluzuj.
Hej!
<laughs>
Jak? Myślałem, że nie żyjesz.
Tak, dostałem tutaj.
Jezu.
Lekarze, wiesz, lekarze poskładali mnie i znowu wsadzili do celi.
No ale... No wiesz, dzwoniłem, sprawdzałem wszędzie. Wszystko, co znalazłem, wskazywało na to, że nie żyjesz.
Nathan, zabiliśmy strażnika. Miałem gnić w tej celi do końca życia i mało brakowało.
Sam ja... Gdybym wiedział, to przysięgam, że ja na pewno bym...
Wróciłbyś. Wiem, Nathan, wiem. Najważniejsze, że się wydostałem. <laughs> Ej, ej, wszystko dobrze?
No i ta już starość dopadła. Takie wrażenie, że aż zaraz nam na zawał zejdzie.
Bracie, chyba mi tu nie zemdlejesz, co?
No, nie wiem. Mam w głowie mętlik, wiesz? Ale jak? Jak wyszedłeś? Kiedy wyszedłeś? I jak mnie tutaj w ogóle znalazłeś?
No, już, powoli, tak? Usiądźmy. No powiedz coś o sobie.
O mnie?
No?
Ale co?
Ha. Wiesz, powęszyłem tu i tam. Sporo się dowiedziałem.
<laughs> To wariackie historie.
Słyszałem, oberwałeś. I co, w jakiejś akcji z wykolejonym pociągiem w Himalajach?
Ta, no wiesz... Tak jakoś wyszło.
No gadaj, co przegapiłem?
Jezus, sam od czego zacząć?
Myślę, że wiesz.
No, to może o Szambali.
Dobra, Parę lat temu wrobili mnie w kradzież lampy olejnej z muzeum w Stambule w Turcji, tak?
Lampy?
To był artefakt z legendarnej, zaginionej floty Marco Polo.
Skarb Kubilaj Khana.
Tak. Tak, i wiesz, co się okazało? Że było tam o wiele więcej niż tylko statek i jego skarb. No co ja poradzę? Kolejne zaginione miasto w gruzach, a myśmy przeżyli. Ledwo.
Miał co opowiadać, Nate.
Niewiarygodne.
Tak, naprawdę. Ale ciebie nie było.
No, rzeczywiście ciężko w to uwierzyć. Ale czekaj, chcesz mi powiedzieć, że tak po prostu natknąłeś się na kolejny zagubiony skarb, a mimo to zostałeś na koniec kompletnie bez niczego.
Widać chyba już taki mój los. Ale wiesz, tu i tam parę świecidełek zgarnąłem. Spłaciłem samochód, dom, pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zaręczynowy, mam żonę. Dasz wiarę, Elena, ta, o której ci opowiadałem, to moja żona. Musisz ją poznać. Dzisiaj obiad. U mnie koniecznie, a jak przyjdziesz, to wszystko jej o tobie opowiem. Cholera, tylko co jej opowiem?
Nathan,
Trzeba powiedzieć prawdę, Nate.
mam poważne kłopoty.
Co? Jakie znów kłopoty?
Nazwisko Alcazar, coś ci mówi?
Tak, to jest ten od dragów.
Mhm.
Rzeźnik z Panamy, tak? A co?
Zabawna historia, ale siedziałem z nim rok w celi. Tak, wyszedłem z więzienia.
No to teraz znowu wspomnienia.
Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź. Posłuchaj. Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? O? Bez urazy.
My mamy ambicje.
Wiem.
A jak już stąd wyjdziemy, ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią.
Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm.
Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz?
O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz.
Domyślam. Ale chcę to usłyszeć.
Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią.
Skądże? Opowieść o Henrym Averym i 400 milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką.
400 milionów się nie nudzi.
Myślisz, że znajdziesz ten skarb?
Jak będzie szansa? Oczywiście.
Ambicja.
Pewny swego.
Jak szedł ten cytat?
Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie.
Bardzo mądre słowa.
Hej, a to co?
To twoja życiowa szansa.
Señor Alcázar, me alegro verlo.
Taki.
O,
¿Qué hacemos con él?
Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb?
tak.
Vámonos.
No to ruszamy z Alcazarem.
Jasna cholera.
Hector Alcazar.
Los demás están en posición.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Fantástico.
Od jak dawna to planowałeś?
Znowu w więzieniu.
Od chwili, w której tu trafiłem.
Razem ucieczka. Znaczy taka ucieczka już wybuchowa, bym powiedział.
Samuel, nadążaj.
A niech mnie.
Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Jezu.
Ci ludzie to sadyści. Wyświadczamy światu przysługę, tak? Masz. Może się przydać.
Dzięki, stary.
Pamiętasz, jak z niej korzystać?
Zaraz sobie przypomnę.
Abran todas las puertas.
Ale Hektorze, jak to zrobisz? Wybuchną tu rozruchy.
<laughs> Dokładnie. Háganlo. Trzymaj się mnie.
No, czyli nie chcemy wyjść spokojnie, tylko wszystkich wziąć na siebie. A po raz pierwszy strzelamy? Nie, na początku jeszcze strzelaliśmy, na prologu, a tak to faktycznie tak. W prologu to jeszcze nic nie strzelali. No, jeszcze w domku.
To szaleństwo!
<laughs> Na wolność trzeba zasłużyć.
Przoduję. Świetnie.
Do dzieła.
No, znakomicie. Ciekawe, czy ja mogę zabić. Dobra, niezbyt. Tylko naboje zmarnowałem, ale tu raczej o naboje się nie muszę martwić. Nie The Last of Us. Który to we mnie? Ja wiedziałem, że tam jak coś będą.
Zaczynamy.
Okej.
Jezus, żebym się wystraszył ciebie.
Odwróć się!
Zapomniałem o nim.
Dzięki, Fieras! Matelos a todos!
A troszkę bliżej. Znakomicie. Znakomicie. Że za bardzo próbuję też te headshoty walnąć. Po prostu trzeba strzelać. No i tak wali headshoty, nie? Wszyscy padli?
Widzisz? Wszystko zgodnie z planem.
Tak, widzę.
Wszyscy ciała się przejść nie da, proszę pana. No dobra, tylko mało naboi póki co. Nie ma tu więcej? Nie ma.
Co teraz?
Estamos en posición. ¿Están listos? Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, schowaj się.
Schowałem się.
Co? Po co?
Bez pytań. Cholera. Jesteś cały?
Tak, nic mi nie jest.
Señor Alcázar.
¿Y este gringo?
Kolejni. Dobra, to poproszę. Co prawda ich zabijać nie muszę, ale dobra już. Jak już wybijamy wszystkich, to wybijamy wszystkich.
Te tengo, gringo! Odsuń się, gnoju! Dawaj!
Tak.
Dobra, może teraz trochę z tego faktycznie. Też kurde, mogłem tamtą, aż tak nie pomyślałem. O jednym. Właśnie, to jest jedyny moment w grze, który możemy z tego sobie postrzelać, więc może postrzelajmy. Czekajcie, to sobie przynajmniej tego zabiję. Świetnie. I tu wezmę, dobra. Na pewno była trofka, żeby użyć wszystkich broni. Co prawda tego nie użyję na pewno za pierwszym razem, ale...
Liquídelos!
Czekajcie, póki jestem stąd, to może...
Już prawie jesteś.
Tak, prawie.
Prawie robi różnicę. Jeszcze jeden żyje. A nie, wszyscy już.
Estamos bien. Samuel, schowaj się!
Już.
Samuel, za chwilę czeka nas śmierć albo wolność. Jesteś gotowy? O cholera!
Kurde. Wybacz stary, naprawdę przepraszam. Tu się przydaje karabin. Czapki z głów.
¿Listos para irnos?
Dobra, wezmę teraz to.
Samuel, odsuń się!
Jestem daleko, stary. Dobra, muszę przyjść tam bliżej.
Cholera jasna.
No, to sobie z tej broni postrzelamy, bo już dużo naboi mam.
No i co teraz zrobimy? Nie zatrzymuj się! Nie damy rady! Strzelaj, nie gadaj!
Tak jest, strzelać, nie gadać.
Jestem w potrzasku! Trzymaj! Cierpliwości, Samuel!
Świetnie, świetnie, niszczcie tą wieżyczkę.
Aha, widzisz? Nie czas na przerwę. Ruchy! Las camionetas están en camino. ¡No se paren! ¡No nos pueden detener!
O kurde. Biegnę. Jeszcze przoduję może.
Zostaw ich biegnij przed siebie! Są wszędzie!
Dobra, bez przeładowania. O, to już ucieczka, dobra.
Agua. Proszę, Samuelu, pij.
Nie, nie, dzięki. Czuję się znakomicie.
Jesteś odwodniony. Śmiało, pij.
Dziękuję.
To co teraz zrobi Samuel Drake, he?
Rany, nie wiem jeszcze. Wezmę kąpiel. Prześpię się w łóżku. Poszukam jakiejś bardzo miłej pani. Odszukam brata. A to chyba niezły początek.
Owszem. A jak myślisz, ile czasu będzie ci potrzebne, żeby odnaleźć skarb Avery'ego?
Jeszcze tego nie wiem. Jak wrócę do Stanów, wznowię poszukiwania.
Ile czasu?
Będę wiedział, jak zacznę.
Ale wiesz, gdzie go szukać.
Tak, wiem, ale... Słuchaj, przecież Avery nie zostawił żadnej mapy z zaznaczonym krzyżykiem czy czegoś takiego, ale mam dobry trop.
Detengas
Okej. Momencik, dobra? Chwileczkę. Hej, spokojnie!
Lubię cię, Samuelu. A co ważniejsze, uwierzyłem ci. Dlatego tu jesteś.
Ja odnajdę ten skarb, tylko daj mi czas.
Damy cuchillo. Widzisz, problem w tym, że zaczynają nachodzić mnie pewne wątpliwości.
Hektorze, posłuchaj. Znajdę ten skarb. Przysięgam.
Ile czasu?
6 miesięcy.
Ludzie to lenie. Zawsze proszą o więcej czasu niż potrzebują. 3 miesiące.
3 miesiące.
3 miesiące. Połowa dla mnie. Dasz radę? Powiedz.
3 miesiące, połowa twoja.
Słuchaj, jak zwiejesz lub spróbujesz ukryć skarb, albo zrobisz coś głupiego, na przykład polecisz na policję, dowiem się. A wtedy nie znasz dnia ani godziny. Zapewniam cię, że będziesz umierał w męczarniach.
Ja to sam się wkopał.
Masz. Wstawaj. Słuchaj, najbliższe miasto jest 10 kilometrów stąd w kierunku słońca. <laughs> Dawno nie widzieliśmy wschodu za kratami, co? Vamos!
A jak już go znajdę? Co wtedy?
Nie martw się. Jak przyjdzie czas, odbiorę co swoje. Buena suerte, Samuelu.
No to się porobiło.
Alcazar mnie puścił i... Co dalej?
Niedobrze.
Wystarczyłoby podjąć stary trop i...
Stary trop? Sam jaki znowu trop? Po naszej ucieczce Rafe za majątek rodziców wykupił wszystkie ziemie wokół katedry świętego Dyzmy. Szukaliśmy tygodniami. Żadnego skarbu tam nie ma. Ale Rafe jest uparty. Idiota kopie tam od lat i wciąż niczego nie znalazł.
Nie dziwi mnie to.
Dlaczego?
Ano, wiesz, też sobie tu i ówdzie pokopałem. I wiesz co? Tego Rafe na pewno nie znalazł. Nawet nie wiesz, ile można znaleźć w internecie.
To krzyż świętego Dyzmy.
Tylko pamiętasz, ten nasz był uszkodzony i pusty.
Ty, ale ten jest cały.
Avery zrobił więcej krzyży.
Więc to, czego brakuje temu z Panamy...
Zapewne jest w środku tego.
Mhm.
No dobra. Gdzie on jest?
O, ten kunsztowny krzyż ma być licytowany za 3 dni w domu Rossich.
W domu Rosji.
O, znasz miejsce.
Tak. A jak zamierzasz zdobyć zaproszenie na ekskluzywną, pilnie strzeżoną czarnorynkową licytację?
Wiesz, zaproszenie niekoniecznie będzie potrzebne.
Aha, tak. A skąd weźmiesz kasę na przybijanie ofert? Mogę wziąć drugi kredyt mieszkaniowy, a i tak nie wystarczy... No tak, ty chcesz go ukraść, nie?
Nie. Chcemy.
O nie. Nie, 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 stary, ja nie mogę. Odpadam.
Co?
Nie, stary, ja raz na zawsze z tym skończyłem. Poza tym jest pełno ludzi, cała masa, którzy lepiej się nadają do takiej roboty.
No kto?
Nie wiem, może...
Jezu.
Na przykład Charlie Cutter.
Nie, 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 absolutnie nie.
Wielokrotnie się sprawdzał w takich akcjach.
Nie powierzę Charliemu Cutterowi ani nikomu innemu z twoich kontaktów swojego życia, okej? Potrzebuję ciebie.
Rany, sam musi być jakieś inne wyjście.
Nie mam już na to czasu. Alcazar mnie załatwi.
Skarbie, to ja. Tak, posłuchaj, kochanie, nie uwierzysz. Jameson, wyobraź sobie, właśnie przyniósł pozwolenie. Tak. Wiem, wiem, ale chyba jednak wezmę tę robotę w Malezji.
Taka Malezja, co? A, i okłamał Nate. No pewnie nie chciał powiedzieć, ale może to się jeszcze zemścić.
Widzisz coś?
Całą bandę nadzianych i odpicowanych gangsterów. A Sullivana coś nie widać.
Wciąż mamy dużo czasu. Wygląda na to, że magazyn znajduje się w budynku na tyłach domu. Widzisz tam coś?
Tylko górną część i dach. Bardzo chciałbym wiedzieć, co tam trzymają.
Skup się na krzyżu Avery'ego, okej?
Na pewno zgarnąłbyś coś dla swojej żonki.
Braciszku, prosta akcja.
Ta, prosta.
Oby była do końca prosta.
Byłaby prostsza, gdyby było nas tylko dwóch.
Sam.
Już byśmy tam byli.
Ale z hukiem.
A nie masz przypadkiem jakiegoś planu B na wypadek, gdyby Sullivan jednak spękał?
Nie. Sullivan.
Nie, bo on nie nawali.
Jest najlepszy wspólnik.
A jak go złapią?
Sam. Zna organizatorów aukcji. Wkręci się na imprezę, wejdzie na górę, otworzy okno i voila. To dobry plan.
Aha.
No, słucham. Dobra, mów.
A co jak zwinie krzyż dla siebie?
Nie ma takiej możliwości.
Wiktor Sullivan, wiesz o kim mówisz, prawda?
Tak, oszukał kiedyś paru ludzi, ale nie nas.
Może nie ciebie.
Wiem, że za sobą nie przepadacie, ale ja mu ufam.
Delikatnie mówiąc.
Jest dla mnie jak rodzina. Nie, no, sam, proszę cię. Chcę, żebyś mu zaufał.
Dobra, luz.
Bez obaw, on zrobi swoje. W końcu.
Ale nie uwierzę, że choć przez krótką chwilę nie rozważałeś ewentualności.
Tam. Widzisz? Zaufanie. Ej, ej, ej.
Nie ubróć smokingu.
O, Nate musiał odpiąć.
To jest.
No dobra, no to nowa lokacja, moi drodzy. Złodziejska krew. No to może jeszcze pochodźmy przez chwilę. Może wam widoczki pokażę. O. Całkiem ładne, całkiem.
Nie mogę uwierzyć, że jestem na wolności. Że jestem tutaj. Z tobą, we Włoszech. <laughs>
A, ja też. Szkoda tylko, że okoliczności nie są przyjemniejsze.
A co poradzisz?
No właśnie.
Dzięki temu widoki zyskują na urodzie.
A, czyli nie jesteś tu po raz pierwszy?
Nie, zdaje się, że trzeci. Miałem tu kilka fuch.
Z Sullivanem.
No, tak.
Okej.
No. Mogołski pewnie miał być pojemnik na wodę. Chociaż nie, tam chyba był mongolski, tak? Okej. Okej, nieważne, nieważne. Czekaj, czekaj. A nie, tu nic nie ma, okej. Kurde, jak za każdym razem jak robię tak, to mi pad wibruje. Niezbyt mi się to podoba. Wiem, że to można tam gdzieś wyłączyć, ale...
Zobacz, pod łukiem jest jakaś belka.
Dosięgniesz ją liną?
Czy ja ją dosięgnę? <laughs> Patrz na to.
No, tego w poprzednich częściach nie było, więc Nate zobaczymy, jak się rozgrzał przez ten czas.
No, patrzę.
No niestety.
No i pudło.
Cały sekret w ruchu nadgarstkiem. Pokaż mi to.
The Last of Us Part 2 też się pojawiła ta linka, jak mogliście zauważyć.
Ha! Widzisz?
No, nieźle. Jak na takie kolejki.
Mniej więcej jeszcze nie było, więc to właśnie Uncharted 4 dopiero wprowadziło w grach Naughty Dog takie linki.
Czy twórcy to wprowadzili?
Widziałeś to?
O, pełna profeska.
Twoja kolej!
Kurde, wszystko mi wybruje jak ja.
Wow!
Czekajcie, patrzymy na niego, jak sobie radzi. Okej, nie ma co tak też pędzić.
Ej, może zaczepimy się o tę belkę.
Dobra myśl.
<clears throat>
Zamieńmy się miejscami. Wejdź po mnie. Dobrze się chwyciłem.
Okej.
Dobra, patrz teraz.
Patrz.
<laughs> Za pierwszym razem.
Wiesz, nikt nie lubi pozerów.
A, dobra, tutaj muszę.
Dobra, chodź Nathan. Możesz tu zejść, żeby dostać się na drugą stronę.
Tuż za tobą.
To kurde, no i coś myślałem.
Okej.
Powinienem wiedzieć. Dobra.
È sopravvissuto?
Czekaj.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Bene gli sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Dobra, poszli.
Okej, moi drodzy, ale w tym momencie sobie chyba zakończymy.
Mordy. Widziałeś go? Koleś był uzbrojony po zęby.
Trzymajcie się do następnego odcinka.
A mogliśmy wziąć broń.
Sam nie będzie nam potrzebna, to będzie czysta akcja.
Obyś miał rację.
Cześć!